Yo, hej, cześć, siemanko, widzowie, w tym odcinku przedstawię wam nowe zmiany na arenie, o których prawdopodobnie nie wiedzieliście, ale zanim to, no to zachęcam was do subskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków na tym kanale oraz żebyście pomogli mi wbić osiem tysięcy subów do końca kwietnia. A tymczasem ja nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Także widzowie, jedyna zmiana, jaka zaszła na arenie, o niej prawdopodobnie nie wiedzieliście lub po prostu tego nie zauważyliście, ponieważ weszła ona dzisiaj gdzieś około godziny szesnastej. Także teraz, jeżeli wejdziemy sobie w wybór, y, tutaj trybów, to jak widzicie, mamy nowe ikony na ręce. Tak wygląda tutaj na solo, na duo oraz na trio. Są to właśnie nowe ikony, które Epic Games wprowadziło tak o szesnastej, tak jak wam przed chwilą powiedziałem. No i to jest jedyna zmiana, bo jak widzicie tutaj interfejs to się nie zmienił, ani też w żaden sposób punktacja nie uległa zmianie. Więc jeżeli nie wiedzieliście tego, no to zostawcie łapę w górę, no bo na telefonie podobno jest nowa animacja, także polecam również to sprawdzić. I ja tymczasem dziękuję za oglądanie, my się widzimy tradycyjnie w kolejnym odcinku, trzymajcie się i cześć.